Co to jest? Wiewiórka czy mysza? Nie może wyjść. To właśnie wiewiórka, która robi TRE. Widać, że się trochę trzęsie dziewczyna. Na pewno nie jest zimna, bo jest 25 stopni, słońce. Popływała w basenie trochę, wyciągnąłem ją na deseczce i trochę ją chciałem, żeby odeszła. Ona tej deseczce wyszła. Resztki rzęsy. Chciałem, żeby poszła na drzewo, bo tutaj owczarki niemieckie dwa biegają, ale niestety jeszcze się nie może ruszyć dziewczyna. Tak jest zmrożona. Ciekawe, jak długo jej zejdzie. Już powoli chyba się zaczyna ruszać. Zhiperwentylowana jest na pewno. Zobacz, jak oddycha. Dosyć szybko oddycha. To widać, że całym ciałem. Jeszcze jest w szoku. A walczyła o życie w sumie. Nie wiadomo jak długo. To zależy, jakie miała przekonanie, ile może wytrzymać. O! Czyli będzie żyć. Ciekawe, czy nadal się trzęsie. Kołowata jest, o.